Cześć i czołem, witajcie w kolejnej odsłonie naszej serii edukacyjnej. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat najczęściej pojawiających się problemów w rowerach elektrycznych. Wiele z nich pojawia się również w hulajnogach, dlatego jeśli jesteś posiadaczem hulajnogi, też zostań z nami do końca. Nie przedłużając, zaczynamy i numer jeden jest to brak zasilania. Odpalasz swój rower dzień jak co dzień i niestety tym razem się nie uruchamia. Co może być tego przyczyną? Najczęściej przyczyną jest uszkodzenie ogniw, elektroniki w baterii lub przepalenie bezpiecznika. Ogólnie problem z baterią. Sprawdźcie, czy w baterii nie ma przypadkiem bezpiecznika, który jest dostępny z zewnątrz. Jeśli tak, wystarczy go wymienić i prawdopodobnie cały system zacznie działać. Jeśli nie, warto zdiagnozować problem na inny sposób. Sprawdźcie, czy na baterii jest wskaźnik naładowania. Jeśli jest, spróbujcie go uruchomić i jeśli wskaźnik działa, to znaczy, że elektronika się nie wyłączyła i generalnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent problem wcale nie leży w baterii. Jeśli jednak się wskaźnik nie uruchamia, warto taką baterię oddać na diagnostykę do serwisu, żeby sprawdzić, co tak naprawdę się dzieje w środku. Jeśli bateria działa, warto się przyjrzeć innym przyczynom. Może być to na przykład awaria sterownika. Sterownik jako główny element sterujący odpowiada za uruchomienie całego systemu. I jeśli pomimo sprawnej baterii rower się nie włącza, całkiem możliwe, że przyczyną jest właśnie awaria sterownika. Bez sterownika nie działa wyświetlacz i nie działa cały system. Zanim jednak wydamy wyrok na sterownik, warto również przejrzeć rower, czy przypadkiem nie są uszkodzone jakieś przewody, czy nie jest przecięty, przerwana izolacja, czy nie ma jakichś ewidentnych zwarć i odsłoniętych gołych przewodzących części. Numer dwa to spadek mocy, zasięgu i prędkości maksymalnej. Czasami się zdarza tak, że rower jechał dobrze i w pewnym momencie odczuwamy spadek mocy, zasięg jest krótszy i też rower nie rozpędza się tak jak wcześniej. W tym przypadku zazwyczaj najbardziej ogólnym problemem jest właśnie bateria. I teraz co dokładnie może się dziać? Może być to wyeksploatowanie baterii. Jeśli bateria jest stara, ma najechane bardzo dużo kilometrów, ma duży przebieg, dużo cykli ładowania, to niestety to jest często przypadłość, że baterie słabną, to znaczy nie są w stanie wydać z siebie odpowiedniej ilości mocy. Objawia się to tym, że po dodaniu obciążenia, czyli rozpędzeniu się, ruszaniu z miejsca, na baterii spada napięcie. Możemy to zobaczyć, jeśli mamy wskaźnik naładowania na wyświetlaczu. Może być tak, że poziom naładowania spada po dodaniu gazu z manetki, czy też po uruchomieniu napędu za pomocą pedałów. Jeśli tak się dzieje, możemy wtedy zaobserwować również spadek zasięgu, wyłączanie się baterii, gdy nie jest jeszcze rozładowana. Czyli mamy na przykład połowę naładowania, damy gazu i bateria się wyłącza. No to takie zachowanie sugeruje, że bateria jest już wyeksploatowana i wymaga regeneracji lub całkowitej wymiany. Oczywiście nie musi to oznaczać, że bateria w całości jest uszkodzona czy wyeksploatowana, bo często zdarza się tak, że w baterii e, uszkadzają się poszczególne ogniwa.
Jeśli mamy jakieś najsłabsze ogniwo, czy, czy, czy też sekcję, to taka sekcja czy najsłabsze ogniwo zaniża osiągi całej baterii. Jeśli elektronika wykryje, że na którymś ogniwie spada napięcie bardziej niż na innych, to również taka elektronika może się wyłączyć i spowodować, że rower też przestanie działać. W takiej sytuacji warto oddać baterię na diagnostykę do serwisu, żeby upewnić się, czy wszystko jest ok. Zatem jeśli obserwujemy, że bateria na ogół działa dobrze, ale czasami przerywa zasilanie. Często klienci się zgłaszają do nas z takim problemem, że bateria przerywa, rower przerywa, zwłaszcza jak się jedzie na wybojach. Wtedy najczęściej przyczyną są uszkodzenia przewodów w baterii, brak odpowiedniego styku, poluzowane styki, co nie tylko może być uciążliwe w użytkowaniu, ale również niebezpieczne. Jeśli poluzuje nam się główny przewód prądowy, przez który płynie największy prąd, to też na takim styku mogą, mo-, może pojawiać się iskrzenie. Nie jest to dobra sytuacja, dlatego czym prędzej trzeba zdiagnozować, gdzie leży problem. Numer trzy to nierówna lub głośna praca silnika. Często zgłaszają się klienci, którzy mówią, że rower, czy też bezpośrednio silnik zaczyna pracować głośno, niestabilnie, czasami wibruje, ma problem z ruszeniem i tutaj możliwe przyczyny leżą zarówno w mechanice, jak i w elektryce. Ale zacznijmy sobie od uszkodzeń mechanicznych. Jeśli silnik pracuje głośno, to możliwą przyczyną są uszkodzenia przekładni, łożysk lub brak odpowiedniego smarowania elementów ruchomych. Często taki silnik, ym, wydaje dźwięki takie szorujące, y, szumiące. Wtedy warto się przyjrzeć, co się dzieje w środku. Jeśli natomiast silnik pracuje nierówno, głośno i do tego wibruje podczas ruszania i ogólnie ma trudność w ruszeniu, a nawet rusza do tyłu, a później do przodu, to sugeruje uszkodzenie czujników Halla w silniku lub też przewodów fazowych i sygnałowych. Skupmy się jednak na czujnikach Halla i przewodach sygnałowych, ponieważ jeśli sterownik nie otrzymuje odpowiedniego sygnału z czujników, to tak naprawdę się troszeczkę gubi w tej pracy i nie do końca wie, jak ma sterować silnikiem i w którą stronę powinien on się obracać. Jeśli, jeśli faktycznie czujniki Halla są uszkodzone, trzeba to po prostu te czujniki wymienić. Natomiast może się zdarzyć tak, że faktyczną przyczyną jest uszkodzenie przewodów i teraz y, uszkodzenie przewodów sygnałowych może dać podobny efekt jak y, uszkodzenie czujników Halla. Natomiast uszkodzenie przewodów fazowych może spowodować to, że silnik pracuje tylko na dwóch fazach zamiast na trzech, no i wtedy pracuje nierówno, drga yy, i ogólnie ma problem z płynną jazdą. Tak czy inaczej wymagana jest wtedy profesjonalna diagnostyka, żeby namierzyć ten problem i naprawić napęd. Zdarza się tak, że pomimo tego, że rower się włącza, włącza się wyświetlacz i wydaje się nam, że, że powinien normalnie jechać, to rower wcale nie wspomaga. Najczęściej są takie trzy główne przyczyny. Pierwsza to uszkodzenie sterownika. Może się zdarzyć tak, że sterownik jest uszkodzony, ale podaje napięcie do wyświetlacza, więc wyświetlacz się włącza i wydaje nam się, że wszystko jest ok.
ale faktycznie nie jest. Wtedy najczęściej kończy się to naprawą sterownika czy też wymianą. Druga możliwa przyczyna to jest awaria manetki lub czujnika pasy. No, rzadko się zdarza, żeby oba podzespoły uszkodziły się naraz, dlatego warto wtedy sprawdzić, czy na przykład jeśli z manetki nie działa, to działa z czujnika i odwrotnie, jeśli działa z czujnika, to czy też działa z manetki. Jeśli sterownik nie otrzyma prawidłowego sygnału z manetki czy czujnika, to tak naprawdę nie wie, że powinien dać moc do silnika. No i wtedy warto takie elementy zdiagnozować i wymienić. Kolejną przyczyną, która jest dosyć błaha z punktu widzenia serwisanta, ale też trudna do namierzenia przez osoby nie znające się na temacie, to jest usterka lub niezamierzone wciśnięcie hamulca. Hamulce w pojazdach elektrycznych najczęściej mają czujniki i ten czujnik powoduje to, że jak wciśniemy hamulec, to sterownik dostaje sygnał i wyłącza napęd. Jest to taka forma zabezpieczenia. Natomiast może się zdarzyć, że ten czujnik się uszkodzi i sterownik błędnie wykrywa wciśnięcie hamulca, mimo że on nie jest wciśnięty. Wtedy rower w ogóle nie ruszy i właśnie przyczyna leży tam. Albo może być to też e, niezamierzone wciśnięcie hamulca poprzez e, nieodpowiedni punkt spoczynkowy klamki hamulcowej. Jeśli mamy rozregulowany hamulec i on w spoczynku wygląda, jakby był lekko wciśnięty, to może to po prostu spowodować, że czujnik odczyta to jako wciśnięcie hamulca. Dlatego warto takie rzeczy sprawdzać i również dbać o hamulce, regulować i sprawdzać, czy przypadkiem nie ma jakichś tam zbyt dużych luzów w tej pozycji spoczynkowej. Ostatnie już, chociaż nie mniej ważne, zablokowane koło. Zdarza się, że klient przynosi rower, w którym koło jest zablokowane, to znaczy obraca się, ale z bardzo dużym oporem. W tej sytuacji są też trzy główne przyczyny. Pierwsza to jest uszkodzenie sterownika. Jeśli w sterowniku spalą się tranzystory, które sterują głównym prądem zasilającym silnik, to wtedy takie tranzystory zwierają nam fazy silnika, przewody fazowe i silnik ma to do siebie, że jeśli ma zwarte fazy, to będzie stawiać bardzo duży opór mechaniczny. Kolejna rzecz to jest również zwarcie, ale już nie w sterowniku, tylko gdzieś po drodze między sterownikiem a silnikiem, czyli na przewodzie. Bardzo rzadko, ale jednak w przypadku jakichś uszkodzeń przewodu zdarza się, że powstaje zwarcie międzyfazowe na przewodach. No i również otrzymamy taki efekt, że koło się zablokuje. Chyba najrzadszą przyczyną jest tutaj spalone uzwojenie. Jeśli silnik był bardzo mocno przeciążany lub nieodpowiednio dobrany do całego sterownika, to wtedy może właśnie dojść do spalenia uzwojeń i powstania różnych tam zwarć. Tutaj oczywiście przybliżyłem Wam najczęściej pojawiające się problemy. Jeśli mimo takiej Waszej ogólnej, prywatnej diagnozy nie udało się namierzyć problemu, to oczywiście my jako serwis zajmujemy się takimi sprawami. W serwisie Cat E-Bikes fachowo zajmiemy się Twoim sprzętem i zdiagnozujemy, naprawimy pojazd zarówno od strony elektrycznej, jak i mechanicznej.
Oczywiście sprawdzimy Twój sprzęt, przedstawimy wycenę naprawy. Nasze wieloletnie doświadczenie w branży pozwala nam szybko i sprawnie pozbywać się takich różnych uciążliwych problemów. I co najważniejsze, przyjmujemy zlecenia z całej Polski. Pojazd można oczywiście dostarczyć do nas osobiście lub wysłać kurierem, a na terenie województwa podlaskiego również oferujemy transport pojazdów. Ode mnie tyle na dzisiaj. Słyszymy się już niebawem. W tym czasie obserwujcie, udostępniajcie film znajomym. Na razie, cześć!